Patronka dzisiejszego dnia to kobieta, która zapamiętana została w kościele i czczona jest w kościele jako doktor kościoła, chociaż nie umiała nawet czytać i pisać, aby zapisywać swoje słowa, musiała dyktować je. I tę taką przedziwną Prawdę oddaje nam dzisiejsza Ewangelia, która mówi o, o tych, którzy otrzymują prawdę o, o Bogu, o, o świecie, od Boga. Ci, którzy są prostaczkami. Katarzyna Synońska to właśnie ktoś, kto był prostaczkiem, kto swoich, swojej wiedzy nie czerpał z książek, z mądrych. Kazań, ale czerpała swoją wiedzę z relacji z Bogiem. I tę tajemnicę jakoś właśnie przekazuje nam dzisiaj Ewangelia, że mądrość, prawdziwa mądrość, prawda o świecie przychodzi do nas nie drogą jakiegoś zewnętrznego poznania, ale poznania wewnętrznego, spotkania. Jezus, mówiąc, wypowiadając przed Ojcem swoją modlitwę, pochwałę prostaczków, którzy Dostąpili zaszczytu, poznania tajemnicy Królestwa Bożego, zwraca uwagę na to, że, że żeby zrozumieć sens swojego życia, żeby zrozumieć sens świata, który nas otacza, my, jako uczniowie Chrystusa, potrzebujemy spojrzeć na świat Jego oczyma, z pokorą, nie uznając siebie za zbyt uczonych, zbyt mądrych, ale z pokorą, zatopić się w taką kontemplację relacji synowskiego posłuszeństwa syna względem Ojca, Jezusem względem Ojca, i ojcowskiej miłości Boga Ojca do Jego jednorodzonego syna. Wpatrując się w tę relację, Patrząc na nią z perspektywy Jezusa, posłusznego Ojcu, możemy odkryć mądrość, która pozwala rozumieć sens świata i sens życia każdego z nas.